Cześć, dziś nagrywam hurtem znów filmiki. Zobaczcie, podałem matkę z klateczką. Zrobiłem swojej roboty ciasto z cukru, z, z pyłku. O, jest takie, no, pszczoły chętnie to zjadają. Powiem wam, że już jest sporo zjedzone. No niestety odkłady trzeba o tej porze dokarmiać. Jak się robi z dwóch, trzech ramek odkład, no to niestety trzeba takie pszczółki dokarmić troszeczkę. Zobacz, zobaczcie, one tutaj sobie ładnie wentylują. Pokażę wam tutaj, otworzę. To jest już klateczka otwarta. Według mnie matka już jest przyjęta. Zobaczcie. Przeważnie jak jest zachowanie takie, że one je adorują, skrzydełkami machają, interesują się. Jeżeli one tam języczkiem ją wkładają do tej klateczki, ręka mi się trzęsie, no przepraszam za to. Jeżeli mi się ten, jeżeli one tam języczkiem do tej klateczki sięgają, te pszczółki, to one tutaj o, postarają się nią karmić, skrzydełkami ruszają. No, po mojemu ona jest przyjęta bardzo ładnie. Tutaj dostałem alpejkę od pewnego kolegi. On mi tutaj <clears throat> znów gubi ostrość. Trzeba zmienić telefon. O, w tym roku opalitki są czerwone. Zobaczcie. Jakbyście poszli do pszczelarza na lekcję o pszczołach, napis podpisany z Alpejka, tam w środku ma czerwony opalitek. Nie będę się chwalił od kogo. A niektóre osoby nie lubią rozgłosu. Jest takie pudełeczko wielkości zapałki. Nie wiem, może widzieliście w poprzednich moich filmikach, jak to jest. Matula nieunasieniona. Ona potrafi tam no, w ciągu kilku dni polecieć na ten lot głodowy. Jak w poprzednim filmiku mówię, mówiłem, kopulować nawet z piętnastoma, e, z piętnastoma trutniami. Pszczelarze nazywają to lotem godowym. E, w książkach pisze, że takie właśnie gody odbywają się na wysokości pięciu kilometrów, gdzie się gromadzą trutnie z wszystkich pasiek w okolicy. No i taka matka, nie wiadomo co ona tam, czym ona się tam zapłodni. Jaki truteń jej tam geny swoje przekaże. Dlatego czy ona będzie agresywna, czy łagodna, to w dużym stopniu też zależy od tego, z jakim trutniem ona się tam powiąże w powietrzu. Czasami jest tak, że w drugim, trzecim roku matki robią się bardziej agresywne. No niektórzy uważają, że właśnie one tam z, korzystają z genów z innych trutni. Taka matka, wiecie o tym, czy może nie wiecie, że żyje nawet do sześciu lat.
I na lot godowy tylko wylatuje raz. Nie co roku, jak niektórzy twierdzili, ale raz w roku, raz wyleci, tam w osiemnastym, dwudziestym drugim czasami dniu życia i czerwi nawet do sześciu lat. Niektóre matki bardzo dobrze się sprawują. Ja takich starych matek nie mam. No, moje pszczoły robią sobie podmianę, zawsze cichą wymianę. Jak ino matka coś nie pasuje, to robią na boku jednej z ramek, w rogu, niziutko matecznik, wybierają komórkę z jajeczkiem i powiem wam, że czasami właśnie matka jest o niebo lepsza. Miałem takie pszczoły, że nie dało się podejść do nich. Złagodniały w ciągu sezonu <clears throat> i okazało się, że doszło do cichej wymiany i matula po nich no, była bardzo, bardzo miodna i bardzo, bardzo łagodna. Patrzcie, one sobie tu podałem ciasto, troszeczkę takiego kupnego miałem, gdzieś tam znalazłem. No to jest bardziej mokre to kupne, ale moim też się interesują, zjedzą i to, i to, bo nie mają na ramkach za dużo pokarmu. Tu jest truteń, jak widzieliście, siadł na chwilę. On tu się kręci, może czuje. O, trutnie nie gryzą, pamiętajcie o tym, jak znajdziecie trutnia, można go na ręce położyć, trutnie nie gryzą. Robotnicy, a zobaczcie, to tutaj jest trutnień, wychodzi, wchodzi, wchodzi sobie, próbuje sobie wejść. Nie krzyczcie na mnie, że teraz daję ciasto pszczołom, bo to ciasto nie idzie do uli, które produkują miód, tylko do odkładów. Także sąsiedzi też niech nie krzyczą i niech nie myślą, że oj, bo Karol ładuje cukier, a potem miód wiruje. Bo to jest potrzebne dla małych rodzin, dla młodych odkładów, żeby po prostu mamusia czerwiła. Zobaczcie. To jest zachowanie pszczoły. Ta pszczółka się ładnie zachowuje. I to tak według mnie to zachowanie powoduje, no przypuszczam, że to jest objaw przyjęcia matki, nie? No ale nie wiem, jak to do tego podejdą starsi pszczelarze. Pchają się tutaj, bo to jest ciasto. Niektóre się pchają do matki, bo tu są, tu są, tu są, tu są dziureczki i one próbują ją uwolnić, karmić, języczkiem tam sięgają. A niektóre tam dalej odsunąłem troszeczkę ciasta. Odsunąłem, yy, odsunąłem yy, plastikową zatyczkę i mamusia prędzej wyjdzie do nich i będzie czerwić. Zobaczcie. Dobra, pozdrawiam Was serdecznie. I po takim filmiku małym o mojej matuli, tym razem Alpejce, Zapraszam do oglądania kolejnych filmików. No i czekajcie na wieści, jak się spisała. Czy była ładna rodzina, czy była miodna, czy ładnie czerwiła. Zobaczymy. Okaże się to w sezonie. Pozdrawiam.